Post dzień 72. No waga leci, ale jak się czuję? No kurde, właśnie pytanie, jak się czuję. Odpowiedź w tym filmiku. Gdzie to się robiło? Gdzie to się robiło? Gdzie to się robiło? Tak się czuję. Dlaczego tak się czuję? Bo przede wszystkim jest mnie prawie 40 kg mniej, więc mniej mam do noszenia. A po drugie głowa. Głowa, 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 głowa. Dla mnie najważniejsza w tym poście jest głowa. Co to oznacza? To oznacza to, że idziecie ze mną przed moją fundację. Jest open. Bo dzisiaj jest szybciej troszeczkę, bo ma troszkę robotę, a zresztą chciał sobie tu nagrać filmik. Głowa, głowa. Pozbywacie się, nie wiem, papierosów, alkoholu, narkotyków i zbędnego